Witajcie kochani w niedzielne przedpołudnie. Dzisiaj pokażę Wam, jakie mam plany związane z ugorem, ale po drodze spotkałam mojego liściaka, który zakwitł. Co prawda ma dopiero jeden kwiatek, ale tam dalej, głębiej, są jeszcze trzy pączki. Na razie maksymalna ilość, jak on naraz miał pięć takich kwiatków. Duże te kwiatki są. Pokażę Wam dłoń. Taki jest kwiatuszek. Dobra, to idziemy na ugór. I jesteśmy na moim ugorze <laughs> pod konstrukcją. Tu już przyszła pora, żeby obsiać. No, część chwastów jednak się przebiła, przy czym dosyć ładnie wyrosły. To szczególnie po tej prawej stronie. <clears throat> Pojawił się już wąż z wodą. Jak się tylko pojawił wąż z wodą, no to zaczęło padać i już mieliśmy ze cztery takie opady obfite, nie zbyt długie, no ale półgodzinne. Także to oczka wody też już przybyło. No i co, ja tutaj po prostu wysieję teraz mieszankę taką nasion i przykryję to ziemią z kompostu, ze starego kompostu, takiego, na którym już rosło dużo roślin, także to nie będzie piękna ziemia, tylko sobie taka. A wąż jest mi potrzebny, co by to jednak podlewać, bo zależałoby mi na tej zielonej masie, żeby, znaczy, żeby te rośliny poszły głębiej. I to taka na pierwszy, na pierwszy ogień to pójdzie prawdopodobnie już w poniedziałek. No i teraz tutaj planów mam więcej. Pokażę Wam porzeczkę. Tu jest ta biała porzeczka, którą obcinałam w zeszłym roku jesienią. Ona bardzo ładnie się rozrosła. Nic co prawda z korzenia nie wybiło. Wszystkie te przyrosty są na tych króciutkich pędach, które zostały. A tam jest ta czarna porzeczka, która widzę, że jest chora, jest porażona. No sporo gałęzi jest porażonych przeziernikiem, więc ja zrobię dokładnie to samo, co z tą białą, wytnę, przy czym ja już to wytnę teraz, o tę porę, nie będę czekała do jesieni, dlatego że zależy mi na liściach. Z tych liści, z tych bardziej zdrowych liści przygotuję sobie tak maleńko, bo maleńko, ale herbaty takiej fermentowanej i podzielę się z Wami przepisem, najprostszym przepisem na herbatę fermentowaną z liści czarnej porzeczki. Dodam też troszkę liści malin z pędów, które będę wycinała.
No jeżyna nie ma za dużo liści, na razie nie chcę ogałacać, ale zapewniam Was, że najpyszniejsza jest z jeżyny, z liści jeżyn. I jeszcze idziemy dalej. Teraz jesteśmy w irysowisku. Tutaj widzicie porzeczkę czerwoną, którą sadzałam jesienią. Obok niej posadzę agrest, też z samosiewu. I tutaj sobie wyznaczyłam ym, patykami dwie grządki. I tu jest taka w miarę żyzna ziemia. Pojawiły się tutaj gdzieniegdzie pokrzywy, więc chcę to wykorzystać. No, czyli czeka mnie przesadzanie irysów. Ja te irysy przesadzę w miejsce docelowe, którym jest miejsce bardzo słoneczne, suche, piaszczyste. No irysy takie lubią i jałowe, ale jednocześnie rosną, rosną na nim borówki amerykańskie sadzone przez mojego tatę, które tam chorują. Właściwie to jedna tylko już w tym roku rodzi. Ona, <clears throat> one rodziły wszystkie, cztery tam były. Jedna tej zimy nie przeżyła, zostały trzy, no takie badyle. Więc też im znalazłam miejsce, czyli najpierw muszę przesadzić borówki, przesadzę je pod sosnę, już do ogrodu, też do ogrodu docelowo. No mam takie miejsce pod sosną, czyli będzie miało mikoryzę naturalną ta borówka. To miejsce jest oświetlone, co prawda nie bardzo w południe, natomiast tak po godzinie piętnastej to jest tutaj plaża, pełne słońce, więc one będą się tu miały dobrze. To jest miejsce po tui i oczywiście nowa tuja wybiła. Różanecznik też przesadzę, przy czym tam bardziej pod świerka za sosnę, z tego trawnika, bo on tu choruje, chociaż w sumie kwitnie dosyć obficie, ja go tu wyściełam zawsze igliwiem jakimś. No i tu mam taki tatowy zagonek, gdzie rosną róże. Róże herbaciane, malutkie, drobniutkie i, i irysy. To wszystko stąd wyjdzie i zrobię tutaj dwie grządki warzywne. No ziemia jest tu słaba. To jest taka ziemia jak w tym miejscu, gdzie sadziłam e, moje trzymetrowe w tej chwili, chociaż wątłe słoneczniki, tam rośnie kukurydza, ta kukurydza, widzicie, nawet jakąś kolbę ma, więc ta ziemia się tu poprawiła i zamierzam tutaj też <clears throat> tę ziemię poprawić tym, co mam. A co ja teraz mam? No niewiele teraz mam u siebie, no jak widzicie, trawy nie mam za bardzo, ale na ulicy u sąsiadki, na trawniku takim ulicznym rośnie ogromna ilość, ale to ogromna ilość wyki.
Albo to jest nawet nie wyka, tylko lucerna, no bo rośnie rok w rok, i koniczyna czerwona. W tej chwili są to takie krzewy wielkie, prawie cały trawnik ma zarośnięty, to się pokłada na chodnik, więc ja to wytnę i zrobię sobie, mm, przyspieszę fermentację, tak, tego materiału, które tutaj będę robiła po prostu i pokażę Wam, podzielę się z Wami takim filmem, jak przyspieszyć fermentację takiego zielonego materiału zakładanego w grządki, żeby on jednak szybciej przez tę zimę się przerobił, bo te grządki będę, będę szykowała teraz, chociaż nie wiem, czy w tym tygodniu zdążę. Co prawda już mam pomoc w postaci hrabiego, bo jest, no minęły te, te trzy tygodnie od operacji, kiedy on nie mógł żadnych prac takich wysiłkowych wykonywać. Teraz już może trochę mi pomóc w kopaniu, szczególnie tutaj, bo tam to ja sobie poradzę, no tutaj będzie trochę y, trudniej. To będzie też taka ziemia darniowa, plus tam bardzo dużo nałożę organiki. Także plany ci u mnie są dosyć rozbudowane. Nie wiem, czy hrabia się zdecyduje tutaj jeszcze przesadzać ten różanecznik. Może, być może zrobię to później, ale na pewno ta grządka no, zmieni swój wygląd. Gdzie pójdą róże? Ano róże pójdą tutaj, w miejsce, gdzie teraz rosną floksy. Te floksy mi się same powysiewały. Tam jest taka sucha ziemia, rośnie też róża pnąca, ro, ro, rosną wiciokrzewy. Widzicie na płocie to rośnie rdest Auberta, taki dla pszczół specjalnie. Tutaj jest moja hortensja, która bardzo ucierpiała z powodu braku wody. Nie była podlewana, no niemniej w przyszłym roku odbije, więc nie płaczę. I te y, wszystkie floksy, jak tylko przekwitną, będę je przesadzała y, właśnie tutaj przed, y, no przed te krzewy, które tu rosną pod y, moim uratowanym przed namiotnikiem <laughs> głogiem. Tam jeszcze jest choinka. Choinka, czyli świerk kłujący. Miałam tutaj takie, wiecie, pole mm, jeżyny dzikiej. Pole, poletko takiej dzikiej jeżyny. Tutaj ono rosło trzy lata. Ja z tej jeżyny brałam wtedy liście. No niestety w tym roku ta jeżyna umarła. Dlatego stwierdziłam, że jednak ona się źle ma pod cisem.
I wymogłam na hrabim, żeby mi tego cisa wtedy, kiedy wycinaliśmy tuję, w połowę, w połowie skrócił, bo ten cis miał cztery metry na cztery metry, wchodził mi tutaj w ogród, a ja potrzebuję trochę więcej światła przestrzeni. Być może mi ta jeżyna odbije tutaj, chociaż pójdę, zobaczę. Jest tutaj jakaś mała roślinka, ona w przyszłym roku się powinna rozrosnąć, ale rosło jej tutaj dużo, no tu zostały jakieś patyki. Rosła po płocie, naprawdę było jej dużo i można było sobie szaleć z tą herbatą jeżynową. Tak jak Grzesiek <laughs> ma problem z jeżyną, bo ma jej nadmiar, tak ja mam problem z jeżyną, bo mam jej niedomiar. Teraz jeszcze w tym przydługim filmie pokażę Wam dwie moje nowinki, które odkryłam. No tu mi się sam wysiał żywokost. Tak go wszędzie szukałam, tego żywokostu chciałam. Przesadzałam, jak widzieliście, tam dwa takie krzewuszki, on mi się tutaj wysiał sam. I wysiała mi się prawdopodobnie wajgela, czyli krzewuszka, ale jeszcze po drodze Wam pokażę taką ciekawostkę ogórka, którego tu posadziłam no w bardzo suchym, jałowym miejscu. Tu pod tym ogórkiem są iry, te tulipany, tak? No tutaj są irysy, widzicie, na takiej ziemi te irysy zdecydowanie lepiej się mają. I ja go posadziłam z rozsady, zrobiłam rozsadę, to znaczy hrabia mnie poprosił, bo on sobie tam w tym swój, w swoim cieniu posadził trochę ogórków. I posadziłam tego tutaj ogórka w taką suchą ziemię. Wygrzebałam tą graczką dół, no taki dół, ja wiem, na dwadzieścia centymetrów głęboki. Wlałam tam wody z gnojowicą od gołębi. Wsadziłam i zapomniałam o tym ogórku. Przyszła wtedy susza. Hrabia swoje w cieniu podlewał i ja tego w ogóle nie ruszałam. On stał, stał, stał i po tych deszczach, które teraz przeszły, ruszył na potęgę. Ma się świetnie, jest w ogóle nie podlewany od początku. On zaczął rosnąć, tak, on tam stał, rósł bardzo powoli, natomiast nie miał żadnych oznak, że doskwiera mu susza, która tutaj była. Także to jest przykład na to, że ogórek zniesie suszę, no bo przecież na polach rolnicy, którzy uprawiają ogórki, nie podlewają tych pól. Zniesie suszę, jeżeli jest do tej suszy przyzwyczajony od początku, podobnie jak pomidory, które tu mi się te pod folią wysiały same samosiejki tu są, widzicie takiego jednego małego, nie? Trzy, to są z tych pomidorków, które mi tak chorowały, czy te G, które chorowały mi w doniczkach w domu, tutaj w ogóle nie chorują. Zaczęły kwitnąć. Też nie były nigdy podlewane. Tutaj woda nie dociera do tego końca, także one sobie radzą doskonale bez wody. Ciągną, poszły te korzenie głęboko i ciągną. No i teraz do tej wajgelki przejdziemy.
O, i ona tutaj sobie wybiła, widzicie, w floksach. No tak, to jest ewidentnie weigela i to jest prawdopodobnie ta różowa, yy, która kwitnie najwcześniej i najdłużej, ta najwyższa z moich weigeli. Chyba też ją będę musiała przesadzić, bo ona jak się rozrośnie na krzaczysko, to tu nie będzie przejścia, no bo tu jest ta moja, moja ścieżynka, nie? Pod tym, pod ogórkiem. No i winorośl. Ja nie wiem, może zobaczy ten film, yy, no czy na pewno zobaczy, ale może zechce skomentować, bo ja nie wiem, co to jest za winorośl. To jest różowa winorośl. Yy, takie ma podłużne owoce i być może z tego mi tam te dwie te samosiejki wyrosły na ugorze. Więc jeżeli ogrodniku wiesz, co to jest, no to powiedz, to nie jest labruska, to on, to ma długie y, takie y, owoce, nie, nie okrągłe. Labruskę mam, wiem jak wygląda, wiem jak smakuje. Ona jest różowa albo taka ciemnoróżowa, taka fiolet wpadająca. No rośnie sobie, rzekłabym, na dziko, u mnie wszystko rośnie na dziko. Jeszcze będę szykowała jedną grządkę po starym kompoście, y, też prawdopodobnie pod buraki, bo tam mam dosyć dużo sypnięte y, popiołu. Sypałam tam popiół na tę stertę kompostową. Wiedziałam, że tam będzie właśnie zasadowa ziemia. On się bardzo ładnie przekompostował i prawdopodobnie właśnie z niego zrobię sobie grządkę pod buraczki, czy tam pod jakieś warzywa, które są zasadolubne. Do zobaczenia przy najbliższym filmie, który będzie dotyczył herbatki fermentowanej z liści czarnej porzeczki, maliny, no może troszkę tej jeżyny, co tutaj jest, oberwę i dodam, no bo to, to będzie garstka tego, nie? Aha, i te owoce, bo ja tam mam jeszcze owoce tej czarnej porzeczki. Też jest tych owoców niewiele, może tam będzie z pół kilograma, żeby nie zawracać sobie głowy w jakieś tam przetwory. A zachować to na zimę, to ja je po prostu w suszarce do tych warzyw i owoców wysuszę i dodam do herbaty. Taka będzie moja herbata zimowa na przeziębienia. No to buziaczki, papa. Miłej niedzieli wszystkim życzę.